Słyszałyście? Podobno baba od angielskiego wróciła. Przecież ona była w ciąży, Marlena. Nie w ciąży, tylko w Turcji. Na wakacjach? Na nosie. Trzeba jej będzie wymyślić nowe przezwisko. Bez kitu Baba Jaga już do niej nie pasuje. Będziemy się musiały przesiąść do innej ławki, Agata. Czemu? No bo jej nos w tamtym miejscu dawał cień. Agata! No co? Zachowaj takie uwagi dla siebie. Sama przecież mówiłaś, że jak Orzechowska wchodzi do klasy, to najpierw widać jej nos, potem długo, długo nic, a potem ona. Nic takiego nie powiedziałam. Powiedziałaś? Niby kiedy? 21 maja 2003 roku o godzinie 11:35. Ty to jednak masz, Agata, łeb jak sklep. No, tylko półki puste. Wolę pusty łeb niż stanik. Weź się przesiądź, Marlena, bo dostaniesz rykoszetem.